W sobotę siedemnastego stycznia w Czarnym odbył się pierwszy bieg przełajowy o puchar dowódcy pięćdziesiątego drugiego Batalionu Remontowego o nazwie Czarno to widzę. Był to ćwierćmaraton komandosa, którego uczestnicy musieli biec w pełnym umundurowaniu polowym z dziesięciokilogramowym plecakiem na plecach. Imprezę tego typu w Czarnym zorganizowano po raz pierwszy, a o tym, jak do tego doszło, opowie Artur Pietras, koordynator maratonu.
W miesiącu wrześniu przybył do naszej jednostki kapitan Liśniewski, który był też uczestnikiem, uczestnikiem oraz organizatorem właśnie takich biegów. No i on był głównie, że tak powiem, taką iskierką. Żeśmy wpadli na pomysł, żeby to po prostu w Czarnym to zrobić, spróbować, że tak powiem, wciągnąć tą naszą społeczność mundurową, czarneńską i nie tylko, i ściągnąć do tego Czarnego ludzi różnych służb, żeby po prostu wiedzieli o tym miejscu.
Ćwierćmaraton Komandosa miał już kilka edycji, a jego stałym organizatorem jest Wojskowy Klub Biegacza Meta z Lublińca. W tym roku po raz pierwszy odbył się w Czarnym, a w jego organizację włączył się pięćdziesiąty drugi Batalion Remontowy.
Organizatorem imprezy jest pięćdziesiąty drugi Batalion Remontowy w Czarnem. W związku z tym, że od niedawna pracuję w tej jednostce, pomyślałem, że warto tutaj także zaszczepiać bieganie dziwne, czyli z plecakiem i w mundurze. To, co się udało zrobić w Warszawie na półmaratonie Komandosa i w Lublińcu na pełnym maratonie Komandosa. Czarne jest to piękna miejscowość i uważam, że batalion remontowy wraz z burmistrzem Czarne potrafi takie rzeczy robić i właśnie w dzisiejszym to się wydarzyło. Był pierwszy ćwierćmaraton Komandosa w Czarnem. Na dzień dzisiejszy stu dwudziestu zawodników wystartowało i jeszcze nie wiemy, czy wszyscy skończyli, ale myślę, że wszyscy skończą. Jestem pewien, że wszyscy skończą. Kolejnym etapem będzie półmaraton Komandosa w Warszawie, a później maraton Komandosa w Lublińcu. Jest to razem trójkąt komandowski mety i zapraszam na wszystkie imprezy i w Warszawie, i w Lublińcu.
Ćwierćmaraton Komandosa to zawody dla prawdziwych twardzieli. Pokonanie trasy dziesięć i pół kilometra w pełnym umundurowaniu oraz z plecakiem o wadze dziesięć kilogramów to nie lada wyczyn. Właśnie dlatego zawodnicy muszą dbać o kondycję i sprawność fizyczną.
Trzeba standardowo po prostu biegać, nie? Tutaj e, problem jest tego plecaka i dziesięciu kilogramów, więc trzeba trochę więcej siły biegowej robić. Wiadomo, kondycja rośnie, jeśli się wykonuje te ćwiczenia, no i, i tyle. Wzrasta tempo, wzrasta e, e, czas pokonywania dystansu. E, ja generalnie trenuję do triatlonu, więc tych jednostek biegowych miałem dwie, trzy tygodniowo tylko. Jestem pierwszym Polakiem, który ukończył Ultra Trail Mount Fuji. To jest jeden z najcięższych biegów górskich dookoła wulkanu Fuji w Japonii. Bieg Komandosa to jedenaste miejsce w Open w połówce Komandosa.
Właściwie cały rok trzeba na to pracować, żeby móc sobie wystąpić w takich zawodach, dlatego że to nie może być epizod, czyli wystąpienie pojedyncze gdzieś tam. To, to jest praca całoroczna.
Kwestia teraz wielkości tej pracy. Czy to będzie z obciążeniem, czy to będzie treningi ułożone w sposób profesjonalny, czy mniej profesjonalny, to widać zresztą później po wynikach na takich biegach. W moim przypadku to jest trening taki, yy, powiedzmy, raz w tygodniu z obciążeniem, żeby nie przemęczać, żeby dać, że tak powiem, organizmowi na odpoczynek, regenerację, aczkolwiek go zmuszać do pracy. Nie? Miałem sukcesy w brygadzie, yy, parę razy udało mi się w brygadzie logistycznej nawet pierwsze miejsce w dwuboju zająć parę lat temu. No tak, przede wszystkim wciąganie młodzieży w te biegi.
Ja trenuję od piętnastego roku życia bieganie, także ciągle regularne, stałe treningi i to wystarczy.
Ćwierćmaraton cieszył się bardzo dużym zainteresowaniem. Do Czarnego zjechali zawodnicy z różnych rejonów Polski. Łącznie wystartowało w zawodach ponad sto osób. Co ciekawe, mimo trudności i dużego obciążenia, w zawodach brali udział ludzie w różnym wieku, także osoby starsze.
Ten bieg to jest dziesięć kilometrów, a mam ukończonych siedem, sześć maratonów. siedem, przepraszam, bo siódmy, siódmy komandosa zrobiłem w Lublińcu. Ciężko, ciężko jest, no ale człowiek się, mi, mi się wydaje, że podczas całego życia się sprawdza.
Ćwierćmaraton Komandosa, który zorganizowano w Czarnym po raz pierwszy, to jeden z trzech biegów organizowanych pod nazwą Komandowski Trójkąt Mety.
Proszę Państwa, narodziła się taka idea, aby zrobić trzy biegi, trzy biegi praktycznie ćwiartka komandosa, półmaraton komandosa oraz pełny maraton komandosa, szlem trzech biegów. Właśnie w dniu dzisiejszym jesteśmy świadkami ćwiartki komandosa. Na półmaraton komandosa zapraszamy siódmego lutego na terenie Wojskowej Akademii Technicznej. Jeżeli chodzi o półmaraton komandosa, mamy limit dwieście siedemdziesiąt miejsc, mamy w tej chwili zapisanych i zalogowanych dwieście czterdzieści dwie osoby. W tej chwili generalnie listę mamy już zamkniętą na półmaraton komandosa. Zapraszamy do maratonu, ewentualnie do startu w kolejnych edycjach, czyli ćwiartka komandosa, którą, która odbywa się w dniu dzisiejszym. W kolejnym roku zapraszamy na półmaraton komandosa oraz maraton komandosa, który odbędzie się w Lublińcu.
Ćwierćmaraton Komandosa to wydarzenie o ogólnopolskim charakterze i właśnie dlatego jest idealną szansą na promocję miasta Czarne.
Nie ulega wątpliwości, że to kolejna impreza ogólnopolska promująca nasze tereny. Jestem bardzo dumny, że odbywa się na naszym terenie i zapewne ci wszyscy, którzy uczestniczą w biegu, na trwałe zapamiętają to wydarzenie.
Jak już wspominaliśmy, trasa ćwierćmaratonu miała długość ponad dziesięć kilometrów. Mimo licznych niespodzianek po drodze, uczestnicy biegu musieli dobiec do mety w ciągu dwóch godzin.
Powiem szczerze, że trasa przyjemna, bo generalnie są zjazdy. Dwa miejsca są dosyć trudniejsze, gdzie jest błoto, ale no wiadomo, to jest bieg komandosa, więc czym trudniej, tym lepiej, nie? Pogoda, jak widzimy sami, jest przepiękna. Jest troszeczkę słoneczka, nie ma, nie ma deszczu, który z rana padał i, i no, trochę nas martwił. Uspokoiło się to wszystko, także obecnie warunki są przepiękne.
Trasa wymagająca, Długa, obciążenie robi swoje. Te dziesięć kilogramów na plecach naprawdę było czuć. Narzekanie było słychać wszyscy. Widać, że byli zmęczeni, ale byli zadowoleni, szczęśliwi z tego, że mogą w tym uczestniczyć.
Mam lat sześćdziesiąt jeden, trzydzieści ponad kilo zrzuciłem po to, żeby biegać. Obiegałem już drugi raz kulę ziemską, mam około osiemdziesiąt tysięcy kilometrów w nogach. A jak pan mówi z tym chwaleniem, nie lubię się chwalić, ale no jestem czterokrotnym mistrzem Polski w moich biegach długodystansowych. Szczególnie upodobałem sobie dziesięć kilometrów. Jestem właśnie w tej dziedzinie, bardzo lubię biegać właśnie, piątki, dziesiątki. Pomógł mi w tym Boguś Mamiński, wicemistrz olimpijski, który, który jest moim przyjacielem. No i dzisiaj troszeczkę zazdroszczę tu kolegom biegającym, bo mój kolega ze Złocieńca, Leszek Gałan, też mistrz Polski w biegach kolejowych. Właśnie gratuluję mu, skończył w pięknym czasie pięćdziesiąt osiem minut. Gratuluję mu wieku pięćdziesięciu dwóch lat. Naprawdę gratuluję mu, jest moim przyjacielem, także troszeczkę zazdroszczę, że mam kontuzję i muszę tylko patrzeć z boku na to. W dzisiejszych czasach, proszę pana, powiem jako też trener, znając naszą młodzież, która tylko przy komputerach i, i, i bardzo mało się rusza, jest to piękny sposób na pokazanie, że coś potrafię w życiu, że jakieś cele osiągam, że, że jednak mimo w życiu mogę zrobić i udowodnić, co ja mogę z tego mojego organizmu wyciągnąć, co ja mogę zrobić właśnie z moim życiem, z moimi problemami. Więc plecak na, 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 na plecy i wią w lasy. Przepiękne tereny w Złocieńcu, bo właśnie pochodzę stamtąd, tu w Czarnym akurat mieszka moja siostra, moja mamusia, których serdecznie pozdrawiam, całuję. Ale powiem, że tereny są przepiękne. Stare przysłowie mówi, cudze chwalicie, swego nie znacie, sami nie wiecie, co posiadacie. Przepiękne tereny i tu, i w Złocieńcu, bo w jednostce, mieszkam w jednostce Złocieńcu w budowie. I przepiękne mam tereny, które tam obiegam. I więc y, chwała tym, co robią ludzie, organizatorzy, którzy pracują nad tym i żołnierzom tym młodych, którzy chcą coś wyciągnąć z siebie i pokazać. Ja po- pokażę coś. Ja pokażę żonie, ja pokażę komuś innemu, koledze, który pali papierosy, który pije alkohol, który ma jakieś prochy, jakieś problemy. Ja udowodnię. I to jest piękne.
Zakończenie i podsumowanie wyników ćwierćmaratonu Komandosa odbyło się w klubie batalionowym. Zawodnicy rywalizowali w kategoriach Open kobiet i mężczyzn oraz w kategorii drużynowej. Zwycięzcami ćwierćmaratonu zostali starszy kapral Błażej Król z Lęborka oraz bosman podchorąży Iwona Nieradka z Gdyni. Wszystkim uczestnikom imprezy medale wręczali i gratulowali ukończenia biegu podpułkownik Sławomir Milewski, dowódca pięćdziesiątego drugiego Batalionu Remontowego Ziemi Człuchowskiej oraz burmistrz Czarnego Piotr Zabrocki.